Kejer.
Kejer.
Ej,
Dobra, mutuję się na Discordzie.
K,
Zmutujcie się na Discordzie.
Dzisiaj przeszedłem Te of Evering 2 za pierwszym razem na 3 coin.
Dobra, ja się teraz zmutuję.
Ker, nie zesraj się przypadkiem.
Kejer mi już content robi.
No kret.
Dobra, Kejer. Dzisiaj robimy.
Wiemy duchy.
Kopiemy duchy. You know it,
Daj no.
Or no. Alright, alright.
Bleć, da, ja.
And we go to the więzienie. Więzienie, ja więzienie so much. And ready, set up, like.
Więzienie w trzy osoby cię chyba coś opętało.
O, jeszcze jak? Dobra, to mogę zmienić.
Ty, dlaczego ja sufit tylko widzę? I nie mogę myszkę ruszyć?
Bo masz skręcenie kości.
Ten, no o co chodzi?
<laughs>
Lampy tylko widzę.
Tak? A ja widzę sufit. <laughs>
<laughs> No o co chodzi?
Z tym się do lekarza idzie, wiecie?
Nie mogę myszkę ruszyć. A tam, trole ja.
Ale...
Zrób mu zdjęcie, proszę.
Nie, bo coś robiłem. Co?
Gdzie jest Iraf? O, jest Iraf.
O, się naprawiło.
Ale ty masz mikrofon robotyczny. Kit, tu coś walnęło, gościu.
Drzwi było otwarte. MFK2 była.
You here? You here?
MFK2 była i to było...
Może do Żaku tylko po prostu.
O. You here.
Jak tu były drzwi one takie otwarte, tak leciutko, tak wiesz, otwarte.
Wow, wow, wow. Wali drzwiami jak powalony.
Tu drzwi były tak otwarte, patrz, tak były drzwi.
No dobra, widzę, widzę.
No, ścina mi grę.
Wykręt jesteś, idę po kamerę. Albo idę po termometr. Albo idę. Ty, tu jest...
Cześć, gdzie wy krety siedzi?
Where are you?
Ej, tu jest zimno, tu jest...
O!
Wow, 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 wow. Show yourself, motherfucker.
Where are you?
Pa, rzuciłeś się tym, doniczką.
Wyłączam i ojca.
Pa, jak rzuca, jakiś agresywny.
MF4.
Show yourself.
Czwóreczka, ja uciekam.
Jak coś to jest freezing. Nie uciekaj. Ona nie odpowie.
Freezing jest.
Freezing jest.
Ghost.
Show yourself, motherfucker.
Show yourself, bleć.
No bo on tu była.
Leć!
Weź się do nich na łazienkę, że...
O, Iraf.
<laughs> O pa, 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 leci, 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 skubany. Ale poleciał 102 metry. Żebyś to widział, Kojer.
Bo no sanity masz.
Nach blat. Mur, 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 mur. Show yourself. Show yourself.
Trzeba zdjęcie pstryknąć.
Ja, zdjęcie są małe.
Where are you, ghost?
So.
Dużo przecież szafki, to gdzie ja uciekałem?
You here? Oh my god.
Where are you?
Oh, yes, it's here. Oh my god, you so beautiful.
Dziś piszę.
Na spokojnie.
Bathroom.
Wo, wo, wo. Trzymaj drzwi, bo nam wejdzie. Teraz duch może wejść.
A tam gadasz pan, nie wejdzie.
Ja trzymam swoje. Jak twoje otworzy ci złapię. Ja to ja powiem kawał.
Też pewnie pomału otwiera to.
Ej, to ja ci opowiem kawał.
Albo w ogóle, bo ja ani razu nie otwierałem.
Pomału otwiera, bo mi otworzył dwa razy powoli.
Ej, ej, to ja opowiem wam...
Były tekstury przy ściana, potem ci otwiera drzwi.
Ja nie opowiem kawał jednak. To może śpiewam piosenkę.
No.
Kotki małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Ty, co, otworzy mi wykręt.
No.
<laughs> Idziemy stąd. Nie.
Ty masz 50.
O, patrz, co znalazłem. Świeć tu.
O, fingerprintsy! Finger.
Dobra, możemy stąd zwijać. Proszę. Nawrot.
Co?
Wywiad tutaj proszę do mnie. Proszę tu zobaczyć.
No to zadaj pytanie.
Bartosz, ale proszę tutaj do mikrofonu mówić.
No, jakie pytanie pan masz?
Kiedy Fortnite?
Nigdy.
Dlaczego?
No bo to jest shit night. To jest taka gra dla spociuchów i dla nubków i dla botów, że to się grać nie da. I ostatni raz jak się dało grać, to chyba był trzeci sezon.
Coś tu jest nie tak.
Voodoo.
Voodoo, o, tu jest coś fajnego. Where are you?
Onice Judo.
Where are you? You here?
Weź tą łapę.
No stoisz na tabliczce Ouija, wykręcie. Idziemy na górę z tym.
Where are you again?
Nie, to jest na górze, chodźcie, on jest upstairs. Alright, you here? My friend, you here? How old are you? No nie. O, kość jest. 21 lat ma. Where?
A tam, co ty chcesz na randkę z nim iść, że się pytasz o to?
You here? Oj tak.
Care tam.
You horny?
O Jezu, nie no.
You stuck?
Are you here? Are you there?
Are you there, Bill?
Ghost, are you slap?
Are you chicken? Ty, on jest tym, on jest kurczakiem. Alright, you here, yes?
No.
Oj, chyba jest. I Rafa, i Rafa, i Rafa.
To nic fucking update, że cię nie zabija przez drzwi i nie przenika.
<laughs> Gdzie się zdechłeś? Dobra, wiemy jedno. Jest na górze. <laughs> Można iść do busa. Nie, nie wchodź jeszcze. Słuchaj mnie. Wchodzimy tam. Staram się nie zginąć. Jak coś, to ty chronisz mnie, okej? Daję się zjeść, a ja odjeżdżam potem. Dobra, idziemy. Idź pierwszy mecz, mamy tarczą żywą. Ghost. You chicken, yes? Tam jest. Nie, nie mam żadnego... O, Iraf. <laughs> Stąd zawinął, gościu. Może orby są na górze. Tam jest kamera chyba. Go, go, go to up, go up. Go, oh motherfucker.
Shut up, shut up, man. Fucking, fucking.
We from Albania, don't kill us, don't kill us, we from Albania.
Albania, Albania, Albania. Cygania, cygania, ej, Albania, Albania, Albania. Aj, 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 aj.
Don't kill, don't kill. Go, ciało i Rafa.
Nie.
Hej, ja już nie chcę, siedzimy to już trzeci dzień. Możemy już stąd iść. Weź i Rafa i jedźmy stąd już. Freezing był, freezing był, freezing był. Hejer, mamy jedną poszlakę. Jest freezing temperature. Freezing temperature, bo właśnie do kibla.
Zobaczymy, czy jest tylko ten. Zobaczymy, czy jest książka. Jak jest książka, to jest na pewno Yuri.
Jest freezing, jest freezing, jest freezing na pewno. Bo do kibla wlazł i było zimno. Para ci leciała z mordy.
Książka.
Dobra, zawijamy do bus na orby. Ja kiedyś się skapnie, że jest sam. To w sumie może być problem. Jest problem tego, że... Dobra, to jest Yuri.
Demon, demon, demon.
Mówiłem.
Wiedziałem!
Mówiłem, demon debile.
Wiedziałem!
W sensie chodzi o to, że one otwierają drzwi, tylko że ty musisz zamknąć drzwi za sobą, tak żeby były domknięte, się schować w rogu pokoju.
Dobra. Ja dziękuję, Kajer dziękuję, Mriraf dziękuję.
A jak jesteś sam, to musisz się...
No.
Widzimy się.
Do widzenia.
Do widzenia.